Kiedy kolejnego dnia pochylamy się w ramach naszych warsztatów liturgicznych nad tematem Kościoła, który pielgrzymuje i walczy, że podczas naszej pielgrzymki do Królestwa Niebieskiego przychodzą momenty, w których Pan Bóg sam wzywa nas do walki o to, co dobre, o to, co wartościowe. Stawiamy sobie to pytanie, dlaczego tak ciężko nam jako Kościołowi dzisiaj rzeczywiście stanąć podniesioną piersią, z podniesioną głową do tego, żeby bronić tego, co dobre, co Bóg nam objawił. Jako już dziesięcioletni duszpasterz parafialny, zwyczajny wikariusz, coraz częściej spotykam się, właściwie od początku spotykałem się z pewnym procesem, który dzieje się, kiedy dziecko ma 7-8 lat, kiedy przez swojego rodzica i przez swojego często duszpasterza jest uczone, że nie może się złościć. Kiedy dziecko przygotowuje się do pierwszego sakramentu pokuty i pojednania, pierwszej spowiedzi świętej, nie do końca mądrzy rodzice dostają takie narzędzia, przynajmniej tak im się wydaje, że dostają narzędzie do tego, żeby mieć jeszcze większą kontrolę nad swoim dzieckiem. Jest to grzech. I temu dziecku można wmówić, że każda złość jest po prostu zła. I tak praktycznie, prawdopodobnie każdy z nas usłyszał w dzieciństwie tą błędną katechezę, że nie wolno się złościć. Nie złość się, bo będziesz musiał iść do spowiedzi. Nie złość się, nie gniewaj się, nie podnoś głosu, bo nie będziesz mógł przystąpić do Komunii Świętej. Nie złość się, nie krzycz, nie mów o swoich potrzebach, ponieważ Bóg się tym gorszy. Bóg nie chce tego słyszeć. Bóg chce, żebyś był dobry. Bóg chce, żebyś był grzeczny. Bóg chce, żebyś był posłuszny. Czyli innymi słowy, Bóg chce, mówi rodzic, żebyś był taki, jaki ja chcę, żebyś był. W ten sposób takie dziecko, kiedy dorasta do życia moralnego, do życia wartościami, nie jest w stanie już wartości bronić, bo te narzędzia, które dał nam Pan Bóg do obrony tego, co święte, tego, co dobre, właśnie zostały przez rodziców wycięte lub też niezbyt mądrego duszpasterza, który słowa takiej katechezy rodziców poparł swoją własną katechezą. Dlatego kiedy widzimy, że Kościół traci swoją siłę do walki, przede wszystkim widzimy, że chrześcijanie dzisiaj nie potrafią w żaden sposób dobrze posłużyć się złością, bo mają wrażenie, że każda złość jest zła. Natomiast to nie jest prawda. Można się złościć na drugą osobę. Żona może złościć się na swojego męża, mąż na swoją żonę.
Podwładny na przełożonego, przełożony na podwładnego, jak najbardziej mogą się złościć, nie tracąc do tej osoby miłości. Złość nie musi odbierać nam miłości. Kiedy patologiczna złość, to co ojcowie Kościoła nazywają grzechem głównym gniewem, to jest rzeczywistość duchowa, nieemocjonalna, która właśnie odbiera miłość do drugiego człowieka. I tak, kiedy patrzymy na świętego Pawła, który jest przewodnikiem naszego czasu rekolekcyjnego, naszego czasu skupienia, widzimy, że niejednokrotnie Paweł posługiwał się złością. W walce o to, co dobre, co pełne wartości, niejednokrotnie się gniewał, nie tracąc miłości do tych, którzy go prześladowali. Dzisiejszy fragment świętego Pawła, z życia świętego Pawła pochodzi z 23 rozdziału Dziejów Apostolskich, kiedy święty Łukasz pisze takie słowa. Paweł zaś, spojrzawszy śmiało na Sanhedryn, przemówił: Bracia, aż do dnia dzisiejszego służyłem Bogu z zupełnie spokojnym sumieniem. Arcykapłan Ananiasz kazał tym, co przy nim stali, uderzyć go w twarz. Wtedy Paweł powiedział do niego: Bóg cię uderzy, ściano pobielana. Zasiadłeś, aby mnie sądzić według prawa, a każesz mnie bić wbrew prawu. Arcykapłanowi złorzeczysz, powiedzieli stojący przy nim. Ta scena świętego Pawła, kiedy staje przed Sanhedrynem, pokazuje nam kolejny konflikt, w którym Paweł wchodzi nawet z hierarchią ówczesnego mozaizmu. Kiedy staje przed sądem i słusznie mówi, że postępuje, służy Bogu zupełnie ze spokojnym sumieniem, czyli przekonany o tym, co jest dobre. W zamian za to słowo wydaje się w żaden sposób nie atakujące, nie osądzające, zostaje sponiewierany uderzeniem w twarz. W języku biblijnym uderzenie w twarz, czyli spoliczkowanie, nie wygląda tak, jak dzisiaj my to sobie wyobrażamy, kiedy jedna osoba drugą osobę uderza w policzek otwartą dłonią. Policzkowanie w tamtych czasach było zawsze dłonią ściśniętą w pięść lub pałką uderzano drugiego człowieka w twarz. A więc nie było to tylko sprzedanie tak zwanego liścia, ale rzeczywiście poniżenie drugiego człowieka. Paweł zostaje sponiewierany za słowo, które powiedział, że aż do dnia dzisiejszego służył Bogu zupełnie spokojnym sumieniem. I Paweł wobec tego zachowania staje znowu z pewnego rodzaju oporem. Nie zgadza się na to traktowanie, które na polecenie Annasza, stojący obok niego prawdopodobnie strażnik, mu wymierzył ten policzek i odpowiada arcykapłanowi takie słowa: Bóg cię uderzy, ściano pobielana. Czyli moglibyśmy na dzisiejsze słowa to przetłumaczyć, że Bóg ci zwróci, ty hipokryto.
Ściana pobielana, moglibyśmy dzisiaj przetłumaczyć to jako na pewną postawę hipokryzji. Dlaczego Paweł pozwala sobie na takie zachowanie? Czy wpatrując się w życie świętego Pawła możemy dojść do wniosku, że za każdym razem, kiedy mam wrażenie, że dzieje mi się coś złego, coś niesprawiedliwego, mogę w sposób taki pełen konfliktu, pełen złości odpowiadać? Niekoniecznie. To, co świętego Pawła uprawnia do takiej postawy, jaką przedstawia nam święty Łukasz w dzisiejszym fragmencie Dziejów Apostolskich, jest przede wszystkim jego rzetelna wiedza. Paweł jako faryzeusz, będący w stronnictwie faryzeuszów, doskonale zna prawo żydowskie. Zna je na wyrywki, jest specjalistą w swojej dziedzinie. Bardzo często osoby z Kościoła, bardzo często słuchające takich katechez, które ja wam dzisiaj głoszę, mogą czuć się usprawiedliwieni, że można prowadzić konflikt na każdej płaszczyźnie. Można go prowadzić, o ile jestem przekonany o poznanej prawdzie, widzę, że ta prawda ma Bożą objawioną wartość i jestem specjalistą w tej dziedzinie, żeby to osądzić, czyli mieć spokojne sumienie, że nie bronię jakiejś ideologii, która jest mi bliska i mi się podoba, ale bronię najprawdziwszej rzeczywistości objawionej mi przez Pana Boga. Bardzo często w naszych środowiskach i nie tylko w naszych środowiskach, kiedy jesteśmy świadkami pewnych konfliktów, które powstają w Kościele, widzimy, że spierają się osoby, które bardzo często nie mają bladego pojęcia, o czym mówią. Wysłuchali sobie jednej, drugiej konferencji w internecie mniej lub bardziej sobie znanego kapłana, który mówi dla nich przyjemne rzeczy, nie sprawdziwszy tej wiedzy w żaden sposób, nie porównawszy ją z jakimś autorytetem, który zna się na teologii, który teologię studiował, który teologię zna i nią się posługuje na co dzień, czują się upoważnieni już do tego, żeby na każdej płaszczyźnie tworzyć konflikt. Ten konflikt na pewno nie będzie Boży, bo nie będzie oparty na fundamencie prawdy, prawdy objawionej przez Boga. Dopiero osoba, która ma wniknięcie w prawdę, prowadzi głębokie życie Boże, potrafi rozpoznać to, co jest zgodne z nauką Kościoła i co więcej, podpiera swoją wiedzę wobec prawdziwego autorytetu. Czyli nie tego, który wysłuchałem gdzieś w internecie lub w telewizji, ale żywego człowieka, który jest moim duszpasterzem, który został przez biskupa posłany do tego, żeby prowadził mnie w drodze mojego chrześcijańskiego rozwoju, to wtedy mogę nabrać Przekonania o tym, że pewnej bardzo konkretnej wartości mogę bronić, tak jak robi to święty Paweł, nawet nazywając arcykapłana hipokrytą. Że to, co robi, wbrew prawu czyni wobec świętego Pawła i czyni to zupełnie niesprawiedliwie. Mogłoby się zrodzić takie pytanie już na tym etapie tych katechez, rekolekcji, że to mówienie ciągłe o konflikcie, o tym, żeby pozwolić sobie na złość, o tym, żeby nazwać rzeczy po imieniu, o tym, żeby czasem stanąć oporem wobec zła, które się dzieje, jest takie nieewangeliczne. Bardzo często, kiedy głoszę te katechezy, bardzo często pojawia się pytanie przy księdza, no ale Pan Jezus w Ewangelii mówi, że jeżeli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Święty Paweł, kiedy został dzisiaj spoliczkowany, przynajmniej w tej interpretacji słów Jezusa, wcale nie nadstawia drugiego policzka. Czemu to robi? Czemu święty Paweł nie jest tak wierny jako święty Kościoła Rzymskiego, nie jest tak wierny nauczaniu swojego mistrza Jezusa, którego przecież spotkał, którego przecież poznał dzięki katechezom świętego Piotra? Czemu nie wykorzystuje tych słów, które tak dobrze znamy w Ewangelii i tak niejednokrotnie słyszeliśmy katechezy w kościołach o tym, że chrześcijanin to ten, który nadstawia drugi policzek? Dlaczego Paweł tak nie postępuje? A może bardziej? Dlaczego sam Jezus w Ewangelii nie postępuje zgodnie ze swoim nauczaniem, kiedy staje podobnie jak święty Paweł w dziejach apostolskich w Ewangelii, staje przed Sanhedrynem i zostaje spoliczkowany i na spoliczkowanie odpowiada pewnego rodzaju znowu konfliktem, atakiem, czyli mówi, jeżeli powiedziałem co złego, to udowodnij mi, co złego powiedziałem, a jeżeli nie, to czemu mnie bijesz? Dlaczego Jezus w jednym miejscu mówi, jeżeli ktoś cię uderzy w policzek, nadstaw mu drugi, a w innym miejscu sam tak nie postępuje? Dlaczego święty Paweł, który zna nauczanie Jezusa Chrystusa o nastawianiu drugiego policzka, sam tak nie postępuje? Może nasza interpretacja tej historii, tej katechezy Jezusa o nadstawianiu drugiego policzka, o niestawianiu oporu złemu, po prostu jest błędna. Kiedy spojrzymy na ten opis w Ewangeliach tej wypowiedzi Jezusa, kiedy postaramy się tą historię zrozumieć kontekstowo, czyli zgodnie z historią, kontekstem, w jakim została wypowiedziana, może ona nabrać zupełnie innego obrazu. Tak jak mówiłem na początku, kiedy policzkowano w tamtych czasach, w starożytności chrześcijańskiej, nigdy nie policzkowano otwartą ręką.
Nie można było policzkować lewą ręką, z tego względu, że lewa w tamtej kulturze, lewa dłoń była zawsze do rzeczy nieczystych. Prawa dłoń, otwarta dłoń służyła do tego, co jest najświętsze i najczystsze. Z jednej strony do chwytania pokarmu, z drugiej strony udzielania błogosławieństwa. Dlatego nie można było uderzyć człowieka otwartą dłonią, ponieważ mogłoby to być nieczyste, mogłoby to otwartą dłoń zabrudzić. Dlatego jedyną możliwością było uderzenie drugiego człowieka drugą stroną swojej dłoni, a więc kiedy chciano prawą ręką uderzyć drugiego człowieka, trzeba było go uderzyć w jego prawy policzek, nie lewy. A więc człowiek uderzający prawą ręką w prawy policzek może drugiego człowieka poniżyć i Jezus w tym wypadku mówi, jeżeli ktoś cię tak uderzy, jeżeli ktoś cię spoliczkuje, jeżeli ktoś cię poniży w ten sposób, nadstaw mu drugi policzek, czyli w tym wypadku lewy. I kiedy człowiek nadstawia swój lewy policzek, pokazuje w ten sposób, że osoba, która będzie by chciała go drugi raz uderzyć, po prostu nie jest w stanie już tego zrobić. Zgodnie ze zwyczajami żydowskimi. By musiała albo zrobić to lewą ręką, czego nie może zrobić, albo próbować zrobić to dłonią otwartą, czego też nie powinna robić. A więc słowa Jezusa, kiedy mówi, kiedy ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu lewy, to przede wszystkim katecheza Jezusa o tym, żeby nie oddawać złem za zło, ale pokazać drugiej osobie, że drugi raz mnie już nie poniżysz. Pierwszy raz ci się to udało. Pierwszy raz być może mnie zaskoczyłeś swoim zachowaniem, natomiast na drugi raz ci już nie pozwolę. To jest postawa w pełni chrześcijańska. Chrześcijanin to nie jest ten, który ma być naiwny, który ma dać się poniżać drugiemu człowiekowi, który dla samej zasady, bo tak kiedyś usłyszał przy pierwszej Komunii Świętej, że ma być pokorny, że ma przyjmować każde cierpienie i tak dalej, i tak dalej. To jest błędne myślenie. Chrześcijanin to ten, który nie zapłaci złem za zło, ale drugi raz w zły sposób nie pozwoli się potraktować. Tym jest właśnie nadstawianie drugiego policzka. Owszem, ktoś powie, no ale Jezus przecież poszedł na krzyż. Przecież ostatecznie dał się przybić do drzewa krzyża. Oczywiście, że tak. W życiu chrześcijańskim będą takie momenty, w którym my sami będziemy w pełni męstwa podejmowali decyzję o tym, żeby dać się poniżyć drugiemu człowiekowi, bo rozeznamy w danej konkretnej sytuacji, że z tego wypłynie bardzo konkretne dobro, do którego zaprasza mnie Pan Bóg. Natomiast nie jest to zasada codzienna życia chrześcijańskiego, jest to zasada rozeznania. Tak jak Jezus rozeznał, że dany moment Jego historii życia jest tą chwilą, w której jest w stanie oddać swoje życie. Jezusowi nikt życia nie zabrał, On sam je oddał dla zbawienia całej ludzkości.
I to jest znowu postawa chrześcijańska, że czasami większym męstwem, większą siłą będzie umiejętność zrezygnowania z prawa, które mi przysługuje, prawa do szacunku, prawa do godności, dla jakiegoś konkretnego, zdecydowanego, większego dobra. Natomiast ogólną zasadą jest ta zasada Pawłowa czy Jezusowa, żeby nie odpłacać złem za zło, ale też nie pozwalać się w żaden sposób poniżać, tak jak czynił to chociażby święty Paweł, tak jak czynił niejednokrotnie to nasz Mistrz Jezus Chrystus, tak jak chcemy czynić to my. Amen.